Wyznaczanie granic ciągów. Takie krótkie podsumowanie, jak się liczy granice ciągów. Nie będę tutaj w ogóle zajmował się teorią, dlaczego granice, jak się wyznacza granice, co to jest granica ciągu, tylko po prostu samo takie praktyczne liczenie granic, takie najczęściej spotykane typy zadań i na koniec kilka przykładów granic wybranych z matur, takich innych niż te, które tutaj akurat się pojawią, jako uzupełnienie. No i tutaj mam do podpunktu i, czyli 10 przykładów plus 3 przykłady wybrane z matur. Na końcu w opisie, w komentarzu podzielę to na przedziały, czyli jeżeli ktoś chce na przykład zobaczyć od razu podpunkt i na przykład, czy podpunkt j, no to będzie mógł przenieść się od razu do tego wybranego podpunktu. Na początek jeszcze parę rzeczy z liczeniem granic. Podstawowa rzecz to granica przy n dążącym do nieskończoności 1 przez x, to jest przez n. To jest taka podstawowa granica. Tutaj no to można, tak, n dąży do nieskończoności, czyli w mianowniku pojawiają się coraz większe liczby. Tak już naprawdę bardzo potocznie mówiąc, to wychodzi, to można to wytłumaczyć w ten sposób, że mam, tak jak się tłumaczy w szkole podstawowej, dzielenie, jedno jabłko do podziału na ileś osób. Jeżeli to będzie jedna osoba, to mamy 1, jeżeli dwie osoby, to 1 druga, jeżeli trzy osoby, to 1 trzecia, jeżeli cztery osoby, 1 czwarta. N dąży do nieskończoności, czyli będzie w mianowniku 1000, milion, 1 na milion. No to jeżeli jedno jabłko na milion osób, no to można powiedzieć, że mamy 0. Tak naprawdę to nie jest 0, tylko takie prawie że 0, no ale do liczenia możemy przyjąć, że to jest 0, czyli granica, ten ciąg przy n dążącym do nieskończoności będzie dążył do zera. Przy stałym mianowniku, jeżeli licznik będziemy zwiększać, wartość ułamka będzie coraz bliższa 0. Generalnie będzie to w ten sposób, że jakąkolwiek liczbę będę miał, czyli a przez n, to to też będzie 0. I jak będę miał na przykład przy a przez n do kwadratu, to to jeszcze szybciej będzie dążyć, bo ten mianownik jeszcze szybciej będzie wzrastał, czyli bez względu na to, jaka duża będzie ta liczba a, to i tak w końcu mianownik dążący do nieskończoności spowoduje, że będzie to dążyć do zera. No i jeszcze coś ważnego, na co trzeba zwrócić uwagę, to są tak zwane symbole nieoznaczone, czyli 0 przez 0, nieskończoność przez nieskończoność, nieskończoność razy 0 oraz nieskończoność minus nieskończoność. Jest ich oczywiście więcej, ale w szkole, które się pojawiają, to te cztery, one oznaczają tyle, że przy liczeniu granicy nadal nie będę wiedział, o co chodzi. Znaczy nie będę znał wyniku, nie będę mógł przewidzieć, jaki ten wynik jest. 0 przez 0 Coś dążącego przez 0 tak naprawdę przez coś dążącego do zera może mi dać każdy wynik. To może być nieskończoność, to może być 0, to może być 5, to może być 7. Symbol nieoznaczony oznacza tyle, że nadal nic nie wiem. Czyli trzeba będzie to jakoś tam przekształcić. Podobnie nieskończoność przez nieskończoność, nieskończoność razy 0 i nieskończoność minus nieskończoność. Nieskończoność minus nieskończoność wcale nie jest 0, jakby się wydawało. To może być oczywiście 0, ale też może być nieskończoność, ale może też być na przykład minus 10. Więc z symbolu nieoznaczonego wynika tyle, że trzeba coś dalej kombinować i próbować coś z tym zadaniem zrobić. No i teraz kolejne podpunkty. Podpunkt A. Granica przy n dążącym do nieskończoności 2n dodać 5 przez 1 dodać 10n. I teraz tak, albo mówi się, że wyłączam najwyższą potęgę mianownika przed nawias, czyli w tym przypadku będę i w mianowniku, i w liczniku wyłączał n, albo że dzielę licznik i mianownik przez najwyższą potęgę w mianowniku, czyli przez n. No to mam granica przy n dążącym do nieskończoności 2 po podzieleniu przez n plus 5 przez n przez 1 przez n dodać 10. To dąży do zera, to dąży do zera, czyli granica jest 2 dziesiąte, czyli 1 piąta. Można, bo teraz tak, kwestia zapisu, taka strzałka i dąży do zera w zupełności wystarczy. Tak długo trzeba pisać symbol granicy, dopóki mam n we wzorze. Jak już tego n nie ma, to już mogę limesa wtedy nie pisać. Dzielę przez najwyższą potęgę w mianowniku. Niektórzy mówią, żeby dzielić przez najwyższą potęgę w ogóle. Akurat w tym przypadku nie ma problemu, bo i w liczniku w mianowniku jest pierwsza potęga, ale gdyby się zdarzyło, że te potęgi nie są równe, no to można przez najwyższą potęgę w ogóle. Natomiast ja bym sugerował, wydaje mi się, że lepiej przez najwyższą potęgę w mianowniku, bo przy granicach niewłaściwych nie ma mniejszy problem jest wtedy z ustaleniem znaku, czy plus, czy minus nieskończoność. Ale to już jest kwestia, jak kto woli. Podpunkt B. Granica przy n dążącym do nieskończoności. I tu już od razu nie będę przepisywał tego ułamka w tej postaci, tylko od razu go podzielę przez n do potęgi trzeciej, czyli przez najwyższą potęgę. 2 plus 5 przez n odjąć 6 przez n kwadrat odjąć 2 przez n do potęgi trzeciej przez 6 odjąć 4 przez n odjąć 2 przez n kwadrat i dodać 5 przez n do trzeciej. To dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera, to też do zera i to też do zera. Zostają 2 szóste, czyli 1 trzecia. No, jeżeli ktoś widzi, że to bardzo łatwo zauważyć, że zostają tylko te współczynniki przy najwyższych potęgach, I można od razu napisać 2 szóste, no to ok, jeżeli to jest zadanie zamknięte, nie ma problemu. Natomiast jeżeli to jest zadanie otwarte, to coś by trzeba napisać, tak? Nie od razu wynik, tylko skąd wiem, że jest ta 1 trzecia, więc albo tak zapisać jak ja, albo napisać, że zostają liczby przy najwyższej potędze. Jakiś komentarz przy zadaniu otwartym musiałby być. Podpunkt C. Granica przy n dążącym do nieskończoności. No i tutaj z tego ułamka. I teraz tak. Dlaczego ten przykład się tutaj pojawił? Ponieważ mam tutaj dwie możliwości podejścia. To jest tak, albo najpierw te nawiasy przez siebie mnożę i zostaje mi wtedy taki przykład, jak były przed chwilą, albo mogę z każdego nawiasu wyłączyć najwyższą potęgę, czy każdy nawias podzielić przez tą najwyższą potęgę. Czyli wyłączę z pierwszego nawiasu n, zostaje 1 dodać 3 przez n. Teraz z drugiego nawiasu wyłączam n, czyli w sumie będę miał n kwadrat. 2 odjąć 1 przez n przez n, w nawiasie zostaje 3 przez n odjąć 2 i wyłączam z drugiego nawiasu n, czyli znowu mam n kwadrat, 3 plus 2 przez n. To dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera. Wcześniej jeszcze powinienem to skreślić, czyli skrócić. I zostaje 1 razy 2, czyli 2 przez minus 2 razy 3, czyli minus 6, co daje mi minus 1 trzecią. Podobny przykład tutaj też, jak były wzory skróconego mnożenia, że nawiasy byłyby do potęgi, też mógłbym albo podnosić do potęgi, albo wyłączać przed najwyższą potęgę. Tam chyba przy zadaniu maturalnym właśnie jeden taki przykład z potęgami jest. Podpunkt D. Granica przy n dążącym do nieskończoności 5 do potęgi n, 4 do potęgi n, 5 do potęgi n plus 4 do potęgi n. Tutaj albo wyłączam przed nawias, albo dzielę przez najwyższą potęgę o najwyższej podstawie, czyli w tym przypadku przez 5 do n. Czyli jeżeli licznik i mianownik podzielę przez 5 do n, to mam 1 odjąć 4 do n przez 5 do n, czyli 4 piąte do n, 1 plus 4 piąte do n. Jeżeli ta podstawa, którą tutaj mam w nawiasie, czyli w tym przypadku 4 piąte, jest od minus 1 do 1 otwarty przedział, to wtedy takie coś dąży do zera. Jeżeli nie 1, na przykład byłoby 5 czwartych, no to wtedy dąży do nieskończoności. Dlatego nie dzieliłem tego przez 4 do n, tylko przez 5 do n. Czyli zostaje 1.
Granica z pierwiastkami przy n dążącym do nieskończoności. No i tutaj mam tak, gdybym w tej chwili podstawił, to miałbym nieskończoność odjąć nieskończoność, czyli symbol nieoznaczony, czyli nadal nie wiem, co by z tym zrobić, więc dlatego takie wyrażenie, takie z pierwiastkami, mnoży się, tak jakbym chciał to uwolnić od niewymierności, plus pierwiastek 3n kwadrat minus 1 przez pierwiastek 3n kwadrat odjąć 2n plus pierwiastek 3n kwadrat odjąć 1. No i mnożę to przez licznik, ten ułamek, ten nawias, który miałem w zadaniu. I tu mam tak, tu na zielono zaznaczę a minus b, a tu mam to samo sumą, czyli jest to wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat, tak zresztą to dopisywałem. Czyli mam 3n kwadrat odjąć 2n, odjąć 3n kwadrat dodać 1. Tutaj mam 3n kwadrat. Dodać 1, bo mam minus przed pierwiastkiem, czyli zmiana znaku. Przez pierwiastek 3n kwadrat minus 2n dodać pierwiastek 3n kwadrat odjąć 1. Czyli granica przy n dążącym do nieskończoności. 3n kwadrat mi się tutaj redukuje. Zostaje minus 2n plus 1 przez pierwiastek 3n kwadrat odjąć 2n dodać pierwiastek 3n kwadrat minus 1. Dzielę przez najwyższą potęgę w mianowniku. W mianowniku najwyższą potęgą jest n. Mimo że mam napisane n kwadrat, to to n kwadrat jest pod pierwiastkiem, a pierwiastek z n kwadrat jest n. Czyli licznik mianownik dzielę przez n. Czyli mam minus 2 plus 1 przez n przez pierwiastek. I teraz dzielę przez n, ale będę dzielił pod pierwiastkiem, czyli pod pierwiastkiem dzielę przez n kwadrat. 3 odjąć 2 przez n, dodać 3 odjąć 1 przez n kwadrat. To dąży do zera, to dąży do zera i to dąży do zera i mam minus 2 przez pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 3, minus 2 przez 2 pierwiastki z 3. 2 mogę skrócić i uwalniając od niewymierności mam minus pierwiastek z 3 przez 3.
Podpunkt F. Granica z ciągiem arytmetycznym. I tutaj bym musiał się tak, znowu mówiąc językiem potocznym, pozbyć tych trzech kropek. Pozbyć, czyli zastąpić wzorem. 1 plus 2 plus 3 plus i tak dalej plus n wzorem na sumę ciągu arytmetycznego. Sn to jest A1 dodać AN przez 2 razy n. Jest to ciąg, widać wyrazy są o 1 większe, zwiększają się o 1, czyli jest to ciąg arytmetyczny. Wyraz pierwszy jest 1, wyraz ostatni jest n i liczba wyrazów jest n, czyli mam n plus n kwadrat przez 2. Czyli granica przy n dążącym do nieskończoności n plus n kwadrat przez 2 przez 3n kwadrat. Dzielenie, czyli mnożenie przez odwrotność, to jest n plus n kwadrat przez 6n kwadrat. No i mam to, co miałem na początku, czyli mogę podzielić przez najwyższą potęgę w mianowniku, czyli przez 6, przez n kwadrat, czyli jest 1 przez n plus 1 przez 6. To dąży do zera i zostaje 1 szósta. No i kolejny przykład. Tym razem jest to ciąg geometryczny i to jeszcze dwa razy, bo mam i w liczniku, i w mianowniku. Wzór na sumę jest A1 1 minus Q do n tej przez 1 minus Q. To jest ciąg skończony, bo mam ostatni wyraz podany. Nie wiem, ile tych wyrazów jest, ale na pewno skończona liczba, więc ciąg skończony. No i tak, do licznika Sn równa się wyraz pierwszy, czyli 1, 1 minus Q to jest jak drugi wyraz podzielę przez pierwszy, czyli 1 trzecia do liczby wyrazów. Tu mam tak, gdybym chciał to zapisać 1 trzecią, to mam do zerowej, a tu na końcu mam 1 trzecią do n minus pierwszej. Czyli zaczynam od zera, potem jest do pierwszej, do drugiej i tak dalej, do n minus pierwszej, co oznacza, że tych wyrazów jest n, czyli do potęgi n przez 1 odjąć 1 trzecia. No to trochę uporządkuję, czyli 1 minus 1 trzecia do potęgi n przez 1 odjąć 1 trzecia, czyli 2 trzecie. Czyli jak przez odwrotność zrobię, to mam 3 drugie razy 3 drugie odjąć 3 drugie 1 trzecia do potęgi n.
No i mianownik. Też jest to ciąg geometryczny. Pierwszy wyraz 1, 1 odjąć tym razem 1 czwarta do potęgi n przez 1 odjąć 1 czwarta. No, analogicznie tych wyrazów jest n, to drugi raz nie będę tego tłumaczył, czyli 1 minus 1 czwarta do n przez 3 czwarte, czyli 4 trzecie odjąć 4 trzecie razy 1 czwarta do potęgi n. No to wracam do zadania. W liczniku mam 3 drugie odjąć 3 drugie razy 1 trzecia do potęgi n, a w mianowniku mam 4 trzecie odjąć 4 trzecie 1 czwarta do potęgi n. No i to, co było wcześniej, czyli jeżeli mam do potęgi n i to, co tutaj mam, jest od minus 1 do 1, to znaczy, że to dąży do zera i to też dąży do zera. To 3 drugie razy 0 będzie całe 0, 4 trzecie razy 0 też jest 0, czyli mi zostaje 3 drugie podzielone przez 4 trzecie, czyli 3 drugie razy 3 czwarte, czyli 9 ósmych. Podpunkt, i to jest podpunkt H. Granica przy n dążącym do nieskończoności 2n kwadrat odjąć 3n plus 7. I tutaj wyłączam najwyższą potęgę przed nawias, czyli n kwadrat. W nawiasie zostaje 2 odjąć 3 przez n plus 7 przez n kwadrat. To dąży do zera, to dąży do zera i zostało mi granica przy n dążącym do nieskończoności 2n kwadrat. N dąży do nieskończoności, n kwadrat też i 2n kwadrat też. Czyli jest to ciąg rozbieżny. I tutaj granica przy n dążącym do nieskończoności. Dzielę przez najwyższą potęgę i to jest właśnie to zadanie, o którym wcześniej tam wspominałem, o dzieleniu czy przez najwyższą potęgę w ogóle, czyli przez n do czwartej, czy przez n kwadrat. Można i tak, i tak. Ja jestem zwolennikiem dzielenia przez n kwadrat, to łatwiej wtedy jest określić znak tej granicy. Czyli dzielę przez n kwadrat. Minus 2n kwadrat dodać 5 przez n, odjąć 7 przez n kwadrat przez 3 odjąć 6 przez n. Po podzieleniu przez n kwadrat. To dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera. Czyli zostało mi granica przy n dążącym do nieskończoności minus 2 trzecie n kwadrat. N dąży do nieskończoności, czyli n kwadrat też dąży do nieskończoności razy minus 2 trzecie minus nieskończoność.
No i teraz granica, twierdzenie o trzech ciągach, ono też jest w szkole średniej, w podstawie, jest troszeczkę inaczej liczona ta granica, no ale na maturze może się zdarzyć. Tutaj podstawową rzeczą to jest to, że granica przy n dążącym do nieskończoności pierwiastek n-tego stopnia z a jest równy 1. I granica, sposób liczenia jest w ten sposób, że ograniczam ten mój ciąg 2 do n plus 3 do n plus 4 do n z dwóch stron. Z jednej i z drugiej. Z jednej strony muszą to być mniejsze wyrazy, a z drugiej strony muszą być większe. No i teraz tak, jeżeli usunę 2 do n i 3 do n i zostawię tylko pierwiastek n-tego stopnia z 4 do potęgi n, no to ten pierwiastek na pewno jest mniejszy niż jak jeszcze mam 2n i 3n przy n naturalnym dążącym do nieskończoności. A z drugiej strony, jeżeli te mniejsze liczby zastąpię większymi, czyli 4 do n plus 4 do n plus 4 do n, no to to jest na pewno większe niż to z lewej strony. Pierwiastek n-tego stopnia z 4 do n to jest 4. Mniejsze od pierwiastek n-tego stopnia 2 do n plus 3 do n plus 4 do n, a to z kolei jest mniejsze pierwiastek n-tego stopnia i tutaj mam 3 razy 4 do potęgi n. 4 jest mniejsze, jeszcze raz to przepiszę. No i tu mam pierwiastek n-tego stopnia z 3 razy pierwiastek n-tego stopnia z 4, czyli 4. To zgodnie z tym napisane dąży do 1. No czyli mam lewa strona dąży do 4, prawa strona dąży do 4. To oznacza, że granica przy n dążącym do nieskończoności pierwiastek n-tego stopnia 2 do n plus 3 do n plus 4 do n też musi być 4. No bo skoro tu mam 4 i tu mam 4, to to, co jest między nimi, też musi mieć taką samą granicę. No nie ma możliwości, żeby było więcej albo mniej niż 4. No i teraz zadanie maturalne. To, co wcześniej mówiłem tutaj, że mam potęgi i mogę tak albo zrobić wzory skróconego mnożenia, czyli po prostu to wszystko podnosić do kwadratu, uporządkować i dzielić przez najwyższą potęgę, albo mogę zrobić to w ten sposób, że wyłączę najwyższą potęgę w nawiasie, czyli mam coś takiego, że jest n w nawiasie 3 plus 2 przez n do kwadratu n, 1 przez n odjąć 2 do kwadratu przez n 2 minus 1 przez n do kwadratu. Ja to oczywiście tu będę dokładnie rozpisywał, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to na pewno można to zapisać szybciej. Teraz tak, tu mam mnożenie, a jak jest mnożenie, to każdy wyraz mogę podnosić do kwadratu, czyli mam n kwadrat, 3 plus 2 przez n do kwadratu, n kwadrat, 1 przez n minus 2 do kwadratu przez n kwadrat, 2 minus 1 przez n do kwadratu. No i w liczniku wyłączam n kwadrat i mam 3 plus 2 przez n do kwadratu minus 1 przez n odjąć 2 do kwadratu przez n kwadrat 2 odjąć 1 przez n do kwadratu. I to n kwadrat mogę skrócić. 2 przez n dąży do 0, 1 przez n dąży do 0, 1 przez n dąży do 0. I zostaje mi tak 3 do kwadratu, czyli 9, minus 2 do kwadratu to jest 4, ale minus, czyli minus 4, przez 2 do kwadratu, czyli 4, czyli 5 czwartych. Tu widać dużo pisania, być może jakbym podniósł to do kwadratu wzoru skróconego mnożenia uporządkował, miałbym szybciej, ale też gdybym tak dokładnie nie rozpisywał, też na pewno tu bym mógł sobie to zadanie skrócić. No i zadanie kolejne, to też jest zadanie z matury. Tutaj mam tak, ponieważ tu jest n do trzeciej, n do trzeciej, to tą granicę się da policzyć i tutaj mam n kwadrat i n kwadrat, tą granicę też się da policzyć, czyli policzę osobno jeden ułamek, osobno drugi ułamek i wyniki od siebie odejmę. Natomiast tutaj w tym następnym przykładzie mam w liczniku wyższą potęgę niż w mianowniku i tutaj też mam w liczniku wyższą potęgę niż w mianowniku, to znaczy, że będę miał nieskończoność minus nieskończoność, czyli symbol nieoznaczony. I tutaj nie będę mógł osobno wyliczyć granicy z ułamka i z drugiego i odjąć, tylko będę musiał najpierw te ułamki do siebie, do wspólnego mianownika sprowadzić. Czyli tutaj policzę, ponieważ mogę te granice osobno wyliczyć, no to dzielę przez najwyższą potęgę, czyli przez n do trzeciej, 11 przez n przez 7 plus 5 przez n plus 3 przez n kwadrat plus 1 przez n do trzeciej, odjąć i tu dzielę przez n kwadrat, 1 przez 3 plus 1 przez n kwadrat. To dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera i to też dąży do zera, czyli mam 9 siódmych odjąć 1 trzecia No to wspólny mianownik 21 razy 3, czyli 27 i razy 7, czyli 20 dwudziestych pierwszych. To chyba było kodowane zadanie, ale tutaj nie zaznaczałem tego jako kodowane, więc to jest odpowiedź. No i ostatni przykład. Tutaj, jeżeli mam w liczniku wyższą potęgę, to to jest nieskończoność i to też jest nieskończoność, symbol nieoznaczony, więc muszę tutaj, zanim będę liczył granicę, najpierw muszę sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem jest n plus 2 razy n plus 444, czyli mam tak n kwadrat razy n plus 444 odjąć n plus 2 do potęgi trzeciej, czyli n do trzeciej plus 444n kwadrat odjąć, no i tu mam wzór skróconego mnożenia, czyli n do trzeciej odjąć 3 razy n kwadrat razy 2, czyli 6n kwadrat, odjąć 3 razy n razy 2 do kwadratu, czyli 12n i odjąć 8 przez n. Może zostawię to tak jak jest, bo to już takie przykłady robiłem, że nie będę wymnażał, tylko z każdy nawias będę wyłączał n przed nawias. N do trzeciej się redukuje. 444 minus 6 to jest 438n kwadrat. Odjąć 12n, odjąć 8 przez n plus 2. Albo już od razu tutaj będę wyłączał n przed nawias, czyli n zostaje 1 plus 2 przez n i wyłączam z drugiego nawiasu n, czyli mam n kwadrat, 1 plus 444 przez n i w liczniku też n kwadrat, 438 odjąć 12 przez n, odjąć 8 przez n kwadrat przez n kwadrat 1 plus 2 przez n, 1 plus 444 przez n. To dąży do zera, a jeszcze n kwadrat najpierw skracam. Każde dąży do zera. W liczniku zostało 438, w mianowniku zostało 1, czyli granica to 438.